Witajcie widzowie. Słuchajcie, dzisiaj taki króciutki filmik, bo jak widzicie się przeprowadziłem. Zrobiłem sobie bazę, ale strasznego faila zrobiłem, bo nagrałem film i on mi się niechcący usunął. No i nie wiem, jak to zrobić, żeby go odzyskać. Ja go nie odzyskam już raczej. I chcę wam powiedzieć, co zrobiłem w tamtym odcinku. Ym, nie widzieliście części na tamtym odcinku, bo naprawdę sfailowałem to. Jak widzicie, tutaj mam parę rzeczy, ale to jest... Nie wiem, co mam wam powiedzieć. Jest mi ba- bardzo przykro. Ale co zrobiłem w tamtym odcinku? Na razie mam tutaj zbrój, zbrojkę. Nie wiem, co mam powiedzieć. Jest mi strasznie przykro. Nie wiem. Tutaj widzicie. Tutaj mam trzynaście diamentów. I pff, parę rzeczy. Ale naprawdę jest mi strasznie przykro. Nie hejtujcie mnie za to, co zrobiłem. Bo chciałem zakończyć nagrywanie, a usunął mi niechcący film. I chcę bardzo przeprosić za to, co zrobiłem, za mojego faila. Bardzo tego żałuję i dlatego właśnie ogólnie ściągnę maskę o wiele szybciej niż planowałem. A więc no, chcę was strasznie przeprosić za to, co zrobiłem. To była moja głupota. Moja, bo naprawdę nie chciałem tego zrobić i to było przez przypadek zrobione. Załączyłem nagrywanie i usunąłem to. I naprawdę ja tego strasznie żałuję. I no nie wiem, nie wiem, co mam teraz z tym zrobić. Muszę jakoś z tym żyć, ale no błagam was, nie hejtujcie mnie za to, co zrobiłem. Naprawdę to był bardzo epicki odcinek i się bardzo cieszyłem. Ale no, ja nie rządzę tym wszystkim i to niechcący było mój się zrobiło. Ja, ja też jestem, jestem człowiekiem i popełniam też błędy. A więc no, przepraszam was za to wszystko. Jak ja to nagrywam, to jest jeden dzień po i w weekendy nie będę nic nagrywać. Dziękuję was za to i bardzo was przepraszam. Więc kończę te przeprosiny. Jak, jak, jak jesteście moimi fanami, to mnie zrozumiecie. Dziękuję wam bardzo. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara.